Patrz!
Dawaj. Dawaj.
No.
Ale tu ukłony trzeba chłopie zrobić chyba do tego.
No ale właśnie, bo on ma taką bombę, że u niego lepiej strzelać z dalsza.
Nie. Witam, z tej strony Kuba z kanału P N T C M Z Football i czas na finały. Zostały już tylko cztery osoby. Młody, kto?
Ja. Neymar. Messi.
A dzisiaj gościem specjalnym jest naprawdę gość specjalny, ponieważ jest to Kamil Budda, który sobie tu leżakuje.
La Budda! Ta, ja nic.
Piąteczka.
A weź mnie podnieś.
Dawaj.
Witam was bardzo serdecznie na tym kanale. Zostawcie łapeczkę w górę na sam wstęp. I myślę, że bez zbędnego gadania możemy przejść.
A jeszcze musimy powiedzieć to, co mówiliśmy cztery razy ostatnio, czyli Budda grał kiedyś w Wiśle Kraków.
Czyli jednak ze zbędnym gadaniem. A, <laughs> to było dawno i nieprawda.
Dobra, robimy tak. O, wytłumaczyłem ci tak na szybko zasady, po prostu obserwujesz chłopaków, jak grają w piłkę. Możesz też pokazywać im ćwiczenia, bo jesteś profesjonalnym piłkarzem. <laughs> Wisła Kraków zobowiązuje.
Kurwa. Żeby mi ktoś kiedyś za to chociaż złotówkę zapłacił. Nie no, rozumiem. Nie jestem jakimś autorytetem w kwestii piłki nożnej, natomiast no ocenię fachowym okiem.
Dokładnie tak. Zaczynamy na początku na rozgrzewkę od dwóch rzutów karnych. Lecimy, dawaj. Kamil pokaże jako pierwszy, jak to się robi. Stawka tego programu jest naprawdę ogromna. Razem z Polish Soccer Skills postanowiliśmy, że weźmiemy wszystkie młode talenty, które były w historii mojego kanału właśnie na kanale i postaramy się wyłonić największy talent i uczynić z niego prawdziwego piłkarza. Pokierujemy później go tak, żeby właśnie mógł wystąpić w najlepszych klubach świata polskiej piłki. Zobaczymy. Także uważnie oglądajcie, bo jest naprawdę o co grać.
Normalnie, zmiatamy bramkarza z planszy.
Dawaj piłę, chłopie.
No dobra, zmiatamy bramkarza.
Ja chcę tak, żeby, żebyś w końcu wyszedł, że coś potrafisz na tej bramce.
Ale trzeba powiedzieć, w którą stronę strzelasz, na przykład wiesz, prawy róg albo lewy róg, tylko tak, żeby bramkarz nie słyszał.
Aha. A co jak okłamię na kamerze?
No to nie zdobywasz punktu, ale w sumie i tak punktów nie ma.
Nie, nie rozpraszaj mnie. Nie rozpraszaj mnie. Lewa strona. Ale nie pucujcie się bramkarzowi. Już?
No dawaj. Dobra, nie! Specjalnie chciał pokazać, że bramkarz potrafi bronić.
Ale kijem!
Dobra, piąteczka.
Ja pierdolę. Chciałem mu po ostatniej porażce dać pokazać, że potrafi.
Dobra, idź chłopie już, Marcin.
Jeszcze raz chcesz? No to jeszcze raz.
To dawaj jeszcze raz pokaż mu, no. Dobra, Marcin, dobra, Marcin.
Idziesz do domu.
Zaczynamy, taka kolejność jak zawsze, czyli Oliwier na początku. Ty musisz uważnie obserwować każdego z zawodników, tak naprawdę.
Oli, masz powiedzieć do kamery.
Ja tak zrobię.
Jakby skupiać się, wiesz, na jakichś jego uderzeniach.
Mam powiedzieć? No.
Na początku rzutu karny wiadomo, że za dużo nie ogarniesz.
Ale ma powiedzieć do kamery, no nie?
Tak, no.
Brawo.
Ale musisz powiedzieć jeszcze, czy góra, czy dół. Dobra, dawaj.
O kurde, sorry.
O!
Pięknie. Piąteczka. Jeden punkcik dla ciebie. Każdy pamięta swoją punktację. Kto drugi jest?
Co się robi? Nie wiem, po dwa karne? Wiesz. Tak. Nie, no chyba po jednym. Ja
Nie, po dwa, po dwa robimy teraz.
Ale załadował ziom.
Wcina w środek.
A tam gdzie się powiedział, tam strzelił?
Tak, tak, no. Nie ma, nie ma. No niestety.
Gdzieś to teraz?
Tutaj każdy punkt jest ważny.
Eee, tam.
Widać, że to merkurialki na nogach jeszcze za moich czasów.
Czekaj, bo nawet na razie nie wiem ile. Gdzie? Yy, no to będzie prawy górny.
Dawaj, no. Ale nie było prawego górnego, nie? Punkta nie można przyznać.
Nie było górnego!
No, nie ma punkta. To wszystko leci dużo szybciej.
Dobra, ale...
Cztery osoby to już nie dwanaście. Dawaj.
Meczowo dosyć dobrze strzeliłem, ale...
Musisz powiedzieć jeszcze. Ogólnie ci powiem, że na przykład ostatnio był scout Manchesteru City, specjalnie przyleciał i on na przykład powiedział, że faworytem jest Bartek i Seweryn.
Wcina środek. W ogóle widzieliście go strzał?
No tak. A dobrze strzelił? Powiedział, ale powiedział, że
Tak!
Powiedział wcina środek i strzelił wcina środek, no.
ci na... Tak powiedziałeś? Dobra, jeszcze po jednym strzale na szybko. Ej, dobra, teraz już normalnie, bez mówienia gdzie.
O, no to...
Po jednym, żebyśmy szybko przeszli dalej.
Ja mogę powiedzieć! Ja mogę powiedzieć.
Dawaj.
O, o każdy może wyrwać.
Tu macie tak łatwo zdobyć punkcik, naprawdę. Łatwiej nie będzie.
Ja powiem, ja powiem, że ostatnio nie trafiłem, to teraz powiem. Jest ciężko.
Nie, ja ci powiem, gdzie masz trafić.
No. Dobra, dobra.
Kto teraz strzela?
Nie.
Ajajaj. Ale wiecie, co byłoby najśmieszniejsze?
Oj tam.
Jak Budda będzie robił wszystkie te same konkurencje i okaże się, że najwięcej punktów zgromadzi ze wszystkich. <laughs> Dobra, dawaj, Seweryn.
Nie, bo to już dwa razy strzelił.
Tak, już ma dwa punkty.
A ja jeden.
No.
Dwa razy strzeliłeś.
Że różnica jest taka, że Budda chciał dać bramkarzowi obronić.
Prawa noga? To podetnij w prawo. Hmm? Ale w prawo.
Słyszałeś?
Sześć? Dobra, jest.
Tak jak miało być.
Seweryn po...
Dokładnie.
No.
Ostatni strzał, Kevin De
Tak jak miało być.
Dobra, prawa podcinka.
Bruyne.
Prawa miała być podcinka.
Druga konkurencja już będzie ciężka. Będzie ciężka.
Ja.
No, dawaj!
Jezus!
Aj, potknął się.
No ty masz zero punktów.
Jeden, ja mam zero, ja mam zero.
Dobra. Dobra, chodź. Zaczynamy stąd. Chyba nie nagrałeś to?
Tak.
Dobra.
Ja wierzę.
To się nagrało?
Przyszedł Marcin, chłopie, robi nam szopkę.
To jest kurwa, to jest, to jest na backstage.
Patrz, chodzi już nie!
To jest, to jest na backstage tego wszystkiego.
No to idź no.
O, bez rękawicy będzie bronił, jeszcze lepiej.
No nie, bo uważasz, że w tych słabo broni.
Słup, słupek go zaatakował.
Chciał się obronić.
Dobra, dawaj. Ej, to dajcie próbne każdy.
Jak Peter Czech, tylko ręką.
W ogóle dołączył do nas kolejny jury, Mateusz Malinowski, który jest od początku serii.
No kurwa, po co? Następną się...
Dobra, ruszamy, konkurencja numer dwa. Tutaj Budda jest obrońcą.
Ja dokładam od siebie, jak któryś założy dziurę, to dwa punkty, mam długie nogi, powinno być łatwo.
Oczywiście obrońca były Wisły Kraków.
Tak, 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 ja.
Tak? Obrońca?
Nie.
No, a bo na jakiej grałeś pozycji?
Na pomoc.
A dobra, no to pomocnik. Dobra, robimy tak.
Wiecie co? Musicie lecieć, okiwać ładnie Buddę, następnie uderzyć na bramkę za dwa punkty założenie siatki. Budda, obrońca gotowy, lecimy. Strzał, no, no ktoś musi punkta zdobyć, no.
O,
Nie! Było się...
ale to zrobił.
Oj, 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 dobra. To było podwójnie, trzy punkty.
To, że zapakował siatkę, to jedno, ale chłopie.
Jak cztery? Trzy. W sumie cztery.
Końcówka, szacun.
W sumie cztery.
To jest ten sam zawodnik, który wpakował okno na początku, tak?
No. Tak, no. Dobra, Bartek, dawaj, lecisz. Dawaj, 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 dawaj. To!
Nie ma jak strzelić.
Nie ma!
Nie miał jak strzelić, bo ja też stałem z tyłu.
No, ale dobrze było jako obrońca, bardzo. Dalej lecimy, dawać.
Ci się sami z sobą kiwają.
Seweryn, dawaj, no lecisz. Dobra, ostatnia osoba. Dawaj.
No oczywiście.
Zatrzymał. Dobra, piąteczka za konkurencję.
Teraz chwila przerwy, kurwa.
Tak, teraz robimy tutaj. Patrz, zagrywasz piłę, robisz przyjęcie w tym tutaj miejscu i już na przykład nie, już za późno.
Ale to krokoderek źle zagrał.
Musi zdążyć oddać uderzenie jeszcze w tym kwadracie.
Źle dałeś mu.
Co sądzisz o swoim dzisiejszym występie?
Wiedziałem, że tak powiesz coś.
Co sądzisz o swoim występie?
No Szylku, no. On zre...
No ale coś, coś ci nie idzie, nie?
Mądrze, mądrze to zagrał, że, że tu siatkę chciał dać za dwa punkty.
No ale czemu ci tak nie idzie, co?
Bo chciałem siatki zakładać cały czas.
No nie wiem, czy to jest wytłumaczenie, no nie wiem, Sewery.
No zobaczymy po tej konkurencji.
No.
Jeszcze kaj.
Kto najlepiej wystąpił, jeżeli chodzi o pierwszą konkurencję i drugą?
Jeśli chodzi o sam początek, to ziomal w różowych Mercurialach kotuje.
No. To jest młody Neymar.
Okno, okno zajebiste, młody Neymar. Później jak mi załadował siatę, a później jeszcze jaja ze stali, że wpakował, wiesz.
No, to było jeszcze takim tym ładnym takim kolorem, no, no, no.
Tak, tak, tak. O to mi chodziło, nie? Zajebiście.
Dobra, lecimy.
Dzisiaj na pewno to.
Lecimy, kolejna, trzecia konkurencja. Każdy pamięta swoje punkty? Seweryn, no ty nie masz za dużo czego pamiętać. <laughs> No, dawaj, no.
Mam tyle co wszyscy. Pewnego.
I strzał. Uj!
To też dobre na jutro, nie?
Ej, ale to był taki piękny błąd.
To była dobra piła.
I dobra, je.
Zdążył.
Zdążył, zdążył.
Ładna bomba.
Kurde, Oliwier! Tutaj nie wiem, co tak ci dzisiaj dobrze idzie.
Mówiłem, że mam formę.
Ale mam formę.
No były.
Mówił, mówił, że ma formę.
Dwa kontakty.
Miało być...
Przyjął i mu się odbił od nogi drugi raz.
Dwa razy było?
Tak. Przy przyjęciu.
Ja nie widziałem, odbiło się od nogi?
Bo to jest tutaż. Było tak, że się odbiło trzy razy?
O, Było.
Trzy razy?
Nie. To trzeba war, wara.
Ale sprawdźmy wara, sprawdźmy wara, no.
Sprawdzamy?
No właśnie.
No w sumie to nie, no bo wy, zrobił trzy, no to nie zdobyła punkta po prostu, nie?
No. Zdobywa.
Każdy musi mieć, każdy musi dobrze się czuć z piłką.
Zbyt mocno? Zbyt mocno?
Teraz jest dobra, no.
Musi być przede wszystkim sprawiedliwie.
Aj, aj, aj.
Żeby każdy miał
Spokojnie, Bartek, trochę, spokojnie.
Ja mam tak... Każdy powiedział, że ten.
Za polem.
Strzel jeszcze, no zobaczymy.
Strzeli?
Jak strzelisz, to nie dajmy punkta, jak nie, jak nie strzelisz, to też nie.
Nie. Dobra, ostatnia osoba. I strzał.
O!
Blisko było. Dobra, no lecimy dalej po prostu. Ruszamy kolejną konkurencję, mamy ustawione trzy piłki. Zaczynamy od akcji sam na sam, czyli startujemy jak najszybciej z tego miejsca, oddajemy uderzenie na bramkę. Im szybciej, tym lepiej, bo liczy się czas, najlepsza, najszybsza osoba zdobywa punkta. Po oddaniu uderzeniu lecisz na, wiesz, na pierwszy rzut wolny i na drugi rzut wolny, czyli musisz jak najszybciej oddać trzy uderzenia. Ostatnie uderzenie, zatrzymujemy czas w momencie uderzenia. Ruszamy! Budda, start!
To jest jakiś bramkarz za dobry.
Aj, aj, aj!
Mam.
Nie!
Gol tym razem!
O jest, dobra, do trzech razy jeszcze jedna piła, dawaj, dawaj! Aj! Dobra, mamy jeden punkt. <laughs>
Trzy poprzeczki.
GoPro trzeba poprawić, żeby spadło.
Masakra to jest, kur... Ej, nie gram w piłkę od...
Co?
Zaraz wam powiem od którego. Odkąd ja miałem jedenaście lat, a mam dwadzieścia trzy.
Kto zaczyna pierwszy?
Chwila.
Tak jak przedtem. Oliwier.
Kogo mamy? Messiego?
Pierwsza jest młody Neymar.
Neymar, Messi.
Czyli trzy, dwa, jeden, start! Dawaj, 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 szybko, szybko. Oliwier. Jeden punkcik.
Ej, ale go teraz trafiło.
Czy, ale czemu ty?
Nie, bo tutaj były no a kto inny?
Zapisałeś czas?
Moim zdaniem tam powinien być punkt, ale
No a kto? No, no,
Dobra, Bartek,
trzeba zapytać prezesa.
tak.
dawaj, lecisz. Dawaj, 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 dawaj. Tak, za najszybszy czas. Dawaj, dawaj, dawaj. W momencie uderzenia stop czas. Jeden punkt. Sewery, dawaj, lecisz.
Pięknie, i ostatnia piła, dawaj. Pięknie, dobra, piąteczka. Dobra, ej, to akurat siadło. trzy na trzy punkty. Da no.
Trzeba się przyłożyć do uderzenia. Ile masz?
Czas.
Cztery. A każdy gol to jest punkt? Tak.
Mhm.
No to cztery. Ja mam sześć albo pięć. A ty, Kevin, ile masz? No, Kevin ma jeden?
Kto ma w ogóle teraz jak punkty w sumie?
Pięć, cztery.
Ty masz jeden, Bartek?
No.
Zero, jeden.
Ty, to tu mamy walka, wy musicie walczyć o punkty mocno.
Jeden mam.
Teraz zdobył punkty. Dobra, teraz dla ciebie ważne. Czekaj, czekaj, no czekaj, że. Dobra, dawaj. Trzy, dwa, jeden, start. Dawaj. To są ważne dla was punkty, pamiętajcie.
O kurde.
To czekaj, to punktowo, po, podsumujmy do kamery punkty wszystkich. Ty masz dwa punkty, ty masz pięć punktów.
Pięć. Cztery. Jeden.
Dobra.
Ja bym walił dośrodkowanie.
Dośrodkowanie i strzał, no.
Czyli z jednym przyjęciem, nie?
Dobra.
Albo główka.
Wolne też
To mało, ile wy macie lat? trzynaście?
trzynaście.
trzynaście lat, no to dobrze. Ja tak nie grałem, jak miałem trzynaście lat.
Dobra, to
<laughs>
Dobra, teraz robimy tak. Dośrodkowanie oczywiście Kamil jako specjalista pokazuje nam pierwszy, jak się uderza z woleja. Mateusz, dawaj!
Ale, ale Dajmy opcję przyjęcia, dobra? Ale bez dotknięcia ziemi.
Może... Tak?
Okej.
A to będzie ciężkie, to będzie bardzo ciężkie.
Klata, strzał. Albo z pierwszej, jak to woli.
Ale z dotknięciem ziemi wtedy, jeżeli
Ja bym zrobił, może z jednym odbiciem może ziemi, co?
Nie no, zero, zero, bez, bez.
Bo to będzie bardzo ciężkie.
Bez, Kuba, bez.
Bez odbicia?
Bez jest ciężkie, no.
Będzie bardzo ciężko.
No i ciężko.
No dobra, okej, jak tak chcecie. Nagram z relację.
Nagrywajcie to w szufladkach, bo jak
Chyba.
Wszystko.
się siądzie, to tylko raz.
Patrz!
O kurde! Ja nie zdążyłem nagrać relacji, ja chciałem to nagrać.
No i...
Ostatni strzał, jeszcze jeden strzał.
Ta piła była dobra.
I druga strona teraz.
Patrzcie, jakiego mamy dzisiaj specjalistę na boisku.
Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Mam już zakwasy, naderwane więzadło, depresję, bóle głowy, nadgarstka i wszystkiego innego.
Zobaczycie na filmie, zobaczycie na filmie.
Budda, nie będzie ci lepiej, jak będziesz tutaj nabiegał na piłkę?
Pewnie będzie, ale...
Dobra, drugie uderzenie Kamila, dawaj no. Dawaj, dawaj. <laughs> Ale no jest gol, jest gol.
Nie no.
Spokojnie prawą nogą.
Ale go zmiażdży.
Najważniejsze, że jest gol. Lecimy teraz po kolei, Oliwier, zaczynamy.
Piłka była słaba.
No właśnie, dawaj, dawaj.
No dobra, odbijała się od ziemi. O, to jest dobra piła.
Strzał. Pięknie, dobra, ale za główkę tu plusik. Piąteczka.
Sewerynek.
Messi, wy walczycie o punkty. Walczycie o punkty, o to, żeby mieć najwięcej, bo ty masz cztery, a o, ty masz też sporo, no. Dawać. I strzał.
O Jezu!
Nie ma brameczki.
Ale taka najgorsza.
Ale punktowo, no. Dobrze, że w tamtej konkurencji zrobił trzy punkty, bo tak to byłby bardzo zagrożony. Dalej. Dobra, Kevin De Bruyne. Lecisz.
Strzał, strzał!
Ale dobrą dostał. Nie wiem.
Nie, do, nie no, piła dobra była, piła była dobra.
Dobrą dostał.
Ten to dopiero nie umie grać w piłę.
Dawaj, Kuba! Dawaj na przewrotkę!
Dawaj, ja daj każdemu taką samą piłę.
Na przewrotkę daj!
A dawaj ekspert.
Dawaj, ekspert!
O, to była piła.
Dobra, dalej, dawaj.
Ja idę po... Dobra, ale biegnij po piłę.
Ekspert dobrą piłę dał.
Z jedenastki
Sam sobie biegnij!
Dawaj, skupienie i strzał.
Gokieterka z jedenastki robi gole.
To jest dobro!
Pięknie, dawać dalej.
To była dobra piła.
Musi mieć każdy idealną piłę, dawaj.
Zróbmy tak, żebyśmy mieli piłę.
Jest brama.
Ile masz? Pięć? No.
Ostatnia osoba, dawaj.
A ty pani strzeliłeś? Nie.
Dobra, przedostatnia konkurencja.
Wolno.
Każdy robi po jednym rzucie wolnym, potem meczek i koniec odcinka.
Malarz, malarz, bity, bity, tu, tu. Patrzcie, jaki zawodnik, to jest taki, to jest, on jest taki cichy, ale on jest niespodziewany, nie? On doktor.
Opętało!
Dobra, chodźcie tutaj.
Powaliło go.
Chyba to dawaj pojedynek.
Powaliło Sewerynka.
Z tego metra.
Dawaj.
No, po prostu musi być dalszy.
Ej, tu ukłony trzeba chłopie zrobić chyba do tego.
No ale właśnie on ma taką bombę, że u niego lepiej strzelać z dalsza, bo
Nie.
To była niezła góra.
nie jakoś Oli, Oli to kurwa.
Dobra, teraz po kolei wylecicie. Już wiecie, jak to zrobić.
Masz telefon swój?
Tego ręce bolą.
Ale jeszcze z tym wydechem takim.
Nie no, pięknie było, no kurde.
Nie?
Dobra, Oliver, dawaj.
On już nie chce bronić.
Aj,
Oj.
Po, po piłce.
piły nie ma. Oj, ale dobra, za strzał masz plusika.
Ale wyjął.
Masz plusika.
Ale bramka.
Jo!
Dawaj piłę.
Podaj, patrz, okienko.
Bramkarz też ma plusika.
Widzę, że punktowo tutaj
Okienko, okienko, chłopie takie. Miód malina, miodowy lata.
Które?
Taką bombę mu taką zasadzę. Taką malinę, miód maliny.
Malinkę?
Patrz, Anton. Anton, widziałeś? Aha.
Pa, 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 no i dawaj, ładuj od razu.
I strzał. Aj, aj, aj. Nie ma.
Te wszystkie lata ćwiczeń poszły się.
Dobra, ostatni strzał cofa. Teraz czekaj, czekaj, teraz tak. Kevin, tyle samo punktów co Bartek. To jest bardzo ważny strzał dla ciebie, Kevin, teraz. Dawaj, nagrywaj.
Mhm.
Dawaj, strzelaj, no. Nie ma.
Oj.
Ruszamy, kolejna, ostatnia już konkurencja. Mamy dwa na dwa, gracie o jeden punkt. Jak wiecie, Bartek, ty masz ile punktów?
Trzy.
I Kevin De Bruyne też ma trzy punkty, czyli tak naprawdę dla każdego jest bardzo ważny punkt, dla każdej drużyny teraz.
A do ilu gramy punktów?
Ja mam pięć.
Do dwóch tylko.
Ja mam...
Gdzie chcesz, im dajesz piłę?
O! Oli, Oli, moc, Oli, teraz trudno jest.
Nasze, nasze!
Oli.
Dawaj, dawaj, dawaj. Wyszło, wyszło!
Poszło, poszło.
Szybko to kończyć.
Dam.
Dobra.
I jest bramka.
E.
Tak.
Brawo, Oli! Dawaj, dawaj, brawo, Oli!
jeden zero, dawaj.
Moc, ty, Oli, dawaj!
Oli, teraz, czekaj ty.
Chociaż nie życie trochę.
Dawaj, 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 dawaj.
Idź.
Nie, nie, nie może.
Jest, dobra!
Przeprowadził!
Przeprowadził! Ale co?
Nie no, idealnie to zrobił.
Przecież kurde, miał taką odległość, no jak biegniesz z piłką, to możesz sobie...
Kopnął sobie piłkę!
Ale z takiej odległości
Ale przecież utrzymał ją poza bramką.
No Seweryn, no.
Dobra, czyli tak, punktowo najmniej punktów ma Kevin De Bruyne, ale to jeszcze nie znaczy, że odpada. My teraz idziemy się zastanowić, siadamy tam na...
Jak przy okazji Mati pójdziesz, to weź moją godność, którą leży koło tego słupka. Z tymi, ręk z tymi rękawicami robię.
Tam wcześniej leżał mój telefon, a później twoja godność.
Ale dzisiaj akurat będzie już łatwo, bo było więcej osób, to mieli po tyle samo punktów, a tutaj już...
Gram tylko piątki z takimi...
Chodźcie na ławeczkę.
Gram tylko z takimi dziadami piątki na hali.
Chodźcie tam na ten, chodźcie na ten. Musimy pozbyć się jednej osoby z naszej serii.
Ja nie mam serca, oni wszyscy są fajni.
Tutaj masz cztery osoby, jakbyś mógł powiedzieć o każdym jedno zdanie, tak żeby nawet oni sami sobie później to zobaczyli.
Daj mi po kolei.
No to dawaj.
Ja uważam, stary, który to jest ziomek w różowych korkach? Ten.
Ten, nie, ten jest różowy.
Nie, ten. To jest w różowych.
Tak, no.
No to dzisiaj najlepiej się popisał, moim zdaniem.
No nie, no dzisiaj akurat bardzo dobrze.
Zaczął oknem z karnego, później petarda, wszystko po kolei.
No.
Moim zdaniem tam powinniśmy mu dać punkt za to, za ten tutaj.
On tak czy tak wygrał, no tak czy tak wygrał.
Tak.
A najlepsze jest to, że w ogóle Oliwier ma jeszcze taką kartę bezpieczeństwa, bo tam wygrał w jakimś wcześniejszym odcinku, więc nawet jakby wyleciał, to i tak by został.
A, okej. Dobra, jest mocny.
Akurat on właśnie ma.
Ziomo fajnie głową, odważnie, jak na to, że ma trzynaście lat, przyjąć taką twardą piłę na banie.
No. On ma dwanaście, on jest rok młodszy od wszystkich.
Okej. No to moim zdaniem bardzo na plus. Ziomek, mówiłeś, że jest jednym z lepszych zawodników, ale dzisiaj bardzo przeciętnie się pokazał, może się zestresował.
A dzisiaj tak, tak. Seweryn, młody Messi.
W każdym razie dla mnie, gdybym miał dzisiaj wybierać na podstawie tego, co ja widziałem, to skreślałbym młodego.
No. Seweryna.
Tak, De Bruyne, kurde, no wyróżnia się przez kolor włosów, chcąc nie chcąc, no bo jest jedyny.
Czyli te, szczerze, tych dwóch na, ci dwóch na pewno są bezpieczni, więc po prostu zawołamy ich od razu.
Ta.
Ktoś musi odpaść, wiecie o tym.
Tak.
A jak myślicie, tak według was? O właśnie, to będzie dobre.
Oła.
Bartek, według ciebie kto dzisiaj najgorzej zagrał?
Ja.
Ty?
Tak.
A według ciebie?
Mm, Seweryn.
Ty, oni jakiś mecz chłopie grają, ty!
Dobra, dawaj szybko, no.
No.
Według ciebie Seweryn.
Seweryn trochę. No trochę.
Który to jest Seweryn?
Bo...
Seweryn, czyli właśnie ten tutaj, młody Messi.
Szczerze.
No, żaden z was dzisiaj nie odpada.
Tak, wy jesteście bezpieczni. Macie zdjęcia swoje, masz, masz zdjęcie i masz.
Nie, nie dawaj, żeby nie było.
To tak szczerze, my nie mamy do końca nawet podjętej decyzji, no nie?
A najgorsze jest to, że obydwoje dzisiaj zaprezentowaliście się najsłabiej. Chcąc nie chcąc.
Punktowo, tutaj ma... Tylko jeszcze wiesz, co jest ważne?
No.
Że jeżeli chodzi o punkty, Seweryn ile miałeś punktów?
Pięć.
A ty miałeś trzy punkty, no.
Ja miałem tyle co Pławiński tam.
Ciężka decyzja bardzo teraz jest.
Ale to ma być ogólne wrażenie, nie same punkty.
Tak, no to też tak mówimy. Więc no, szczerze, ty kogo byś skierował do wyjścia?
Kurde, nie wiem, nie mogę skierować tak. Ciężko mi jest, bo wiesz, nie widziałem poprzednich meczy.
Ciężko, nie? Ale wiesz coś?
Mówisz, że ziomek ten tutaj jest faworytem ogólnie, w sensie, że według kogoś, kto się zna, a dzisiaj moim zdaniem tak, wiesz.
No tak, tak powiedział, no. A akurat ostatnio w odcinku właśnie Kevin miał też najmniej punktów ze wszystkich. Tak, tak było, nie Kevin?
Mhm.
Miałeś najmniej ze wszystkich punktów.
<clears throat> No to pozostawiam tobie decyzję. <clears throat> Ojcze. <laughs>
Ale no biorąc pod uwagę to, że no ostatnio się, się gorzej prezentuje De Bruyne. Chociaż no, Messi tak samo dzisiaj słabiej, nie?
Czyli co by zrobił? Ale miał cztery punkty, nie?
Ja jestem na
Pięć.
Pięć. No miał dwa, dwa punkty więcej, nie?
Pięć punktów.
No ale... Hmm.
Ja nie chciałbym podejmować decyzji, bo mi powiedzą, że ja faworyzuję Seweryna. Już mi to mówią od, po od początku.
Ale ja tylko zaznaczę, że on ma jeszcze kartę, gdzie i tak nie odpadnie, jak odpadnie.
Ale ja chcę ją, ale ja chcę ją zachować, tak?
Seweryn i Oliwier mają kartę bezpieczeństwa.
Ma taką kartę?
Oliwier też ma.
Tak, no.
No to moim zdaniem jest, jest yy, za to, że dzisiaj był słabszy występ, traci tą kartę.
To Seweryn wypadł. <laughs> Jak nic.
Czyli wybieramy jego, tracisz kartę, ale jesteś dalej w grze.
Ale dobra, jeżeli w, kolejnej, w kolejnym odcinku Kevin De Bruyne będzie miał najmniej punktów ze wszystkich, od razu odpada bez, bez gadania.
To już nie, bo, bo prezentuje się gorzej ostatnio.
Dlatego, że teraz się gorzej po prostu prezentujesz, dajemy ci jeszcze szansę i tak naprawdę, no, pierwszy raz się tak zdarza, że nikt nie odpada. Jeszcze nie było czegoś takiego u nas na...
Było.
Bo.
Kiedy?
Było na...
Karnych tu graliśmy.
Tak.
No to ja mogę.
O, znowu, wy też we dwóch byliście wtedy.
Ale ja wtedy też nie powinienem być.
Kurde, nie wiem czy... A kto wtedy przegrał? Seweryn.
Ja, ale ja też nie, ja miałem wtedy trzy...
Ej, kurde.
To tak robimy, nie?
Kurde, no dobra.
Myślę, że Seweryna wybieramy.
Czyli odpada Seweryn. Ale y, utrzymuje się kartą i w następnym...
Czemu ja odpadam?
No najsłabiej wypadłeś.
Bo wypadłeś najgorzej.
A to fajnie.
Nie liczą się punkty dzisiaj tylko, tylko wiesz, całokształt, nie?
No. Czyli teoretycznie, gdyby nie ta karta, Seweryn by dzisiaj odpadł.
Ale ma kartę, zostaje dalej w grze, nikt nie jest poszkodowany, a De Bruyne musi wrócić do formy.
No.
No, zdecydowanie.
Dobra, my się widzimy w kolejnym odcinku i dzięki ci wielkie, Kamil, za przybycie. Było super.
Pozdrawiam was wszystkich bardzo serdecznie.
O kurde, o!
Piąteczka.